Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk i zapraszam na kolejny odcinek z gry Factorio na paczce modów od Boba, czyli seria Nowe Horyzonty. Oczywiście to <laughs> chciałem powiedzieć od samego początku. Moi drodzy, znajdujemy się tutaj przy tych modułach, bo to wydaje mi się, że w tym odcinku będę chciał się skupić właśnie na produkcji modułów w końcu i nareszcie. Dlaczego o tym za sekundkę? Od ostatniego odcinka troszeczkę tutaj pobiegałem. Ostatni odcinek nagrywałem w piątek, wydaje mi się. W piątek po południu, podczas gdy całą sobotę sobie tutaj odpuściłem z nagrywaniem. No i w niedzielę rano, czyli tak bardzo na świeżo będziemy tutaj z materiałem. Sobie postanowiłem nagrać właśnie nowy materiał z tego względu, że właśnie całą sobotę poświęciłem na organizację tutaj mojego tutaj gałgaństwa. Sobie policzyłem dokładnie, znaczy dokładnie, oczywiście zastosowałem moją matematykę, oczywiście wszyscy wiemy, że moja matematyka potrafi kłamać, ale mniej więcej takie coś jak mam w tej chwili, to będę chciał jakoś uporządkować i taką ilość powielać. Tutaj jest dokładnie jest tutaj 108 akumulatorów i 120 paneli słonecznych. Akumulatory oczywiście dużej pojemności. To są te akumulatory dużej pojemności MK3 i tutaj duże panele słoneczne również MK3. Tutaj taką proporcję sobie stworzyłem, popatrzyłem, jak to by było tutaj ze zwykłymi ogniwami słonecznymi akumulatorami. Porównałem to sobie jeszcze raz, policzyłem, zeskalowałem i mi wyszło tutaj, że właśnie taka proporcja mniej więcej, czyli 108 akumulatorów na 120 dużych paneli słonecznych jest naprawdę dosyć prawilna. No i jak mamy tutaj całą moją produkcję, no to widać, że oczywiście główna produkcja prądu to są generatory tutaj parowe, czyli produkcja pary, gotowanie tej wody, podgrzewanie i tak dalej, przetwarzanie. Swoją drogą to jest ostatni widok tutaj chyba w całej grze Factorio, także trzeba się nacieszyć tym widokiem, bo w wersji 0.15 już tego tutaj nie zobaczymy. Bojlery są inne, generatory parowe też inaczej to będzie wyglądało w nowych bojlerach. W wersji 0.15 potrzeba jeden boiler na dwa generatory parowe i ten boiler tak samo inaczej wygląda. Zresztą całkiem nagrałem odcinek z wersji 0.15, zapraszam tutaj do oglądania tak samo. Można to sobie zobaczyć. Także ten widok to jest ostatni widok, jaki będziemy widzieć w serii Factorio.
Ale, właśnie. Tutaj przestawiłem się już tak całkowicie na produkcję tylko i wyłącznie z paliwa stałego. Tego mazutu mam naprawdę dużo. On mi się zbiera, nawet produkuję go więcej niż go zużywam, tak jak widać, i to w całkiem sporych ilościach. Czasami jest więcej, czasami jest mniej, troszeczkę czasem wzrasta, troszeczkę czasem maleje, ale ogólnie to się jakoś w miarę trzyma to wszystko. Nie wygląda to źle. Poza tym tutaj na tych 10 zakładach chemicznych pracują tak de facto 3. Dwa pracują non-stop, ten trzeci pracuje tutaj raz na jakiś czas. Tutaj zrzuca. Ten tutaj ma już 50, cały tutaj ma wewnętrzny, zapchany tak samo jak i pozostałe. Także wydaje mi się, że tutaj zaplecze, jeżeli chodzi o produkcję prądu, mam całkiem że stabilne. No i oczywiście odciążyłem troszeczkę generatory parowe tymi panelami słonecznymi. 28 MW, gdzie to produkuje 60 w tej chwili, także to jeszcze z drugie dwa razy tyle, czyli docelowo 360 paneli słonecznych powinno mi całkowicie zastąpić tutaj generację pary. Ale o tym później, dopiero najpierw muszę mi się nazbierać. Tak jak widać, mam tutaj w ekwipunku 16, one mi się produkują 50 akumulatorów. Także akumulatory mógłbym właściwie stawiać gdzie tylko rusz. Muszę się jeszcze zastanowić tutaj nad wyglądem, żeby to jakoś ładniej i kompaktowo było. No ale koniec końców takie coś będzie absolutnie wystarczające, tylko wystarczy to teraz powielić. Ale co do modułów. Moduły chcę się skupić z tego względu, że no właśnie, tutaj mam ataki, one tutaj biegają przez ten las, przechodzą jakoś tutaj mnie atakują, tutaj to tak samo mnie tutaj zaatakowały kilka razy, tu mam posterunek, muszę go przenieść tutaj bliżej. Tu mam kilka posterunków, tutaj tak samo, słuchajcie, te posterunki mam tutaj tak porozrzucane. Tu musiałem dobudować nowy posterunek, bo to mnie zaatakowały. Tu mnie atakują, tu mam linię wieżyczek, tak jak widzicie, one biegną, te bajtery. Dobre pytanie teraz. Nie, one raczej polecą tutaj wzdłuż torów. Swoją drogą. Swoją drogą. Czy ja zdążę, czy ja zdążę, czy ja zdążę? Proszę jechać tutaj do tej kopalni. O, nie zdążyłem. Chciałem je wszystkie tutaj rozjechać. Aj, nie zdążyłem, niestety. No ale tak jak widzicie, tu też mnie atakują. Także słuchajcie, najwyższy czas i pora zrobić krucjatę. Wyczyścić tutaj ten teren. Postawić tutaj porządny mur, porządną granicę tutaj zrobić ładną. Tutaj tak samo, to wszystko trzeba mi wyczyścić teoretycznie. Ta zbroja, którą mam, jest w miarę, że wystarczająca.
W miarę, że wystarczające, ale to polega na tym, że podbiegam, atakuję i muszę od razu uciekać. Podbiegam, atakuję i muszę od razu uciekać. Także to jest teoretycznie wystarczające, ale bardzo upierdliwe, można tak powiedzieć w skrócie. Dlatego chcę się przerzucić tutaj na lepszą zbroję. I tą zbroję mam tutaj, ale do tej zbroi będę potrzebować modułów efektywności i szybkości poziomu trzeciego. Dodatkowo tutaj, jak widzicie, odkrywam już silos rakietowy, żeby mieć tutaj to wszystko już gotowe. Kiedyś postawię po prostu produkcję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale wracając do zbroi, tutaj mam jeszcze trzy zbroje do odkrycia. Złoty pakiet naukowy, pakiet naukowy obcych i tutaj już kolorowe pakiety z tych obcych też będę musiał tworzyć, ale jakkolwiek by to nie wyszło, one tutaj potrzebują modułów efektywności czwartego poziomu. Ten tutaj potrzebuje modułów efektywności szóstego poziomu i tutaj Iron Man potrzebuje modułów szybkości i efektywności poziomu ósmego, więc prędzej czy później te moduły będę musiał tworzyć. Poza tym, co do modułów, to jeszcze tutaj mam surowe moduły szybkości, co też jest bardzo fajną rzeczą. Będę chciał to powstawiać do moich fabryk, tam gdzie tylko będę mógł, tam gdzie mam jakieś zwolnienia czy coś takiego. A ja się produkuję albo tutaj od podstaw będziemy produkować po prostu z komponentów tutaj, z płytek modułów szybkości i płytek modułu efektywności, albo będziemy po prostu sklejać tutaj te nasze wersje. I wydaje mi się, że to sklejanie tutaj tych dwóch modułów będzie mniej problematyczne, tym bardziej, że tak jak pokazywałem, te moduły będę chciał tworzyć ze względu na zbroję, także do poziomu ósmego, tutaj jest poziom 5, 6, 7, 8, gdzieś tutaj będzie. Także myślę, że otworzę po prostu dwie linie produkcyjne tutaj tych modułów na niebieski, zielony i potem trzecia linia produkcyjna, która będzie sklejała te moduły w surowe moduły szybkości. Tutaj jest teoretycznie drożej to mi wychodzi, bo tutaj one potrzebują szafiru, nie szafiru, tylko rubinu. Szlifowany rubin. Tutaj budowanie od podstaw pochłania mi mniej zasobów, ale po prostu to byłoby bez sensu produkować tutaj od podstaw. Tym bardziej, że ja to będę produkować te moduły, a te moduły mi się przydadzą tylko i wyłącznie do zbroi. Także słuchajcie, zaczynamy naszą produkcję tutaj modułów. Tak się zastanawiam, bo tutaj moduł szybkości drugi, w ogóle moduły do drugiego poziomu jestem w stanie produkować właściwie od teraz. Natomiast tutaj moduły szybkości już trzecie potrzebują płytki logicznej. Gdzie to jest tylko płytka modułu, czyli ten drugi poziom. No i ten drugi poziom pasowałoby mi tutaj produkować. I to będzie tak de facto kopiuj wklej tego, co jest tutaj, tylko że inne tutaj komponenty mi będą potrzebne.
Na pewno? Tak, to będzie mi potrzebne po prostu inne komponenty do tego. Ale w każdym razie będą potrzebne lepsze komponenty. Tutaj tranzystory są takie same i lut, z tego co widzę. I do tego będzie zintegrowana i płytka logiczna. Płytkę logiczną już tutaj produkuję. To nie jest jakiś wielki problem, tym bardziej, że one potrzebują dokładnie tego samego, co tutaj ta elektronika. Poziom zielony, zaawansowana płytka drukowana. One potrzebują dokładnie tych samych materiałów. Także ja to już tam sobie pozwoliłem postawić. Tutaj płytkę procesorową też nie będzie problem, jeżeli będzie mi to przydatne, potrzebne gdzieś tam dalej. Także ja sobie to pozwolę skopiować tutaj z moim tutaj blueprintem. Coś takiego. Tylko tak, te dwie skrzyneczki będę chciał sobie postawić od początku. Te dwie fabryki to mi nie będzie potrzebne. Tutaj okablowanie, druty tak samo nie. Ja sobie to postawię. No, niech będzie tutaj. To wszystko jest ładnie. Tutaj wystarczy mi się tylko przestawić na tą wersję. Wydaje mi się, że tutaj nie ma sensu tutaj produkować produktywności, ani tych tutaj dalej, tutaj nawet jeśli to ja tutaj nie mam w ogóle tej technologii odkrytej. Chociaż surowe moduły produktywności też mogłoby być coś ciekawego. Surowy moduł produktywności, on mi zwiększa produktywność o 40%. Wydaje mi się, że to prędzej czy później też będę chciał robić. Tak jak widać, one potrzebują już tutaj troszeczkę więcej rzeczy. Moduły produktywności, efektowności i zmniejszające zanieczyszczenie. Także to wszystko będę musiał tutaj podkrywać, pobudować, no ale to wszystko w swoim czasie. Na razie skupmy się na tym tutaj, co musimy robić. Tutaj oczywiście tak samo by pasowało. Zmienić ograniczenie. Na to, na pewno na to wziąłem. Dobra, dobra. To powinno już działać. No drogą to są te lepsze już tutaj druty, z tego co widzę. Ok. Postawić to i tylko tutaj jeszcze zamówić rzeczy. I to jest tak. Lut i tranzystory, czyli to by mi pasowało przerobić na... Właśnie na co? Na zintegrowaną elektronikę. Ok, zintegrowana elektronika i lut. To od razu będę mógł sobie zamówić tutaj. Zintegrowana elektronika i lut powinien być tutaj. Czyli to już będę tutaj dostarczać i to by mi pasowało tutaj podmienić jeszcze na płytkę logiczną modułu i tak samo postawić skrzyneczkę. Płytka logiczna modułu, raz proszę, i tutaj to były tranzystory.
Na pewno tranzystory? Tak, tranzystory to i to i tutaj powinno być to wszystko ładnie już tutaj załatwione. Oczywiście jest problem mały z tranzystorami. Swoją drogą nie wiem, czy to tak w sposób tutaj produkuje plastik. Na pewno tutaj? No gdzieś tutaj produkuje plastik. Zwiększyłem po prostu produkcję tego plastiku. I wydaje mi się, że tam ma całkiem sporo sensu produkcja plastiku, bo plastik to było to, co mnie ograniczało ze wszystkich stron. No ale dobra. Produkuję już de facto wszystko, co mi będzie potrzebne tutaj do modułów. Także wydaje mi się, że najwyższy czas i pora te moduły zacząć tworzyć. Moduł szybkości numer 1. Czy ja tutaj się zmieszczę z tym wszystkim? Myślę, że tak, a nawet jeśli to można tutaj troszeczkę tego lądu osuszyć jeszcze. Nie będzie to jakiś większy problem. A może będzie to mało ładnie wyglądać estetycznie. To mógłbym tutaj osuszyć ten kawałeczek tutaj. To jest całkiem sporo miejsca. No ale to wszystko się zobaczy, to wszystko wyjdzie w praniu. Proszę mi tutaj produkować moduły szybkości poziomu pierwszego. Dokładnie tak. I tutaj gdzieś obok. Myślę, że tutaj. Oczywiście jest ciemno. Jest odcinek. Przegadałem, nie wiem, 10 minut chyba o głupotach. Najwyższy czas się wziąć do roboty, moi drodzy. Dobra. To jest tak. Wy tutaj potrzebujecie obudowy, obwodów i złącza. To jest to wspólna rzecz. Jedno, drugie, trzecie. I wy osobno potrzebować będziecie tego i osobno potrzebować będziecie tego. I to już tutaj wszystko powinno być dostarczone. Jak tam te moje robociki, czy one latają mi tutaj? Czy one mi produkują wszystko? Pytanie ze 100 punktów. Obwody modułu, czy ja to produkuję? A z tego co widzę, to tak. Ok, jeszcze tylko złącza modułu mi tutaj dostarczą. Złącza modułu też powinienem gdzieś tam u góry produkować. Czemu to jeszcze mi nie jest dostarczone? Nie wiem. Chyba że ja tego nie produkuję. Bo nie widzę, żeby mi to tutaj dostarczało. Słuchajcie, na szybko się przejdę. Powinienem ja to produkować. Swoją drogą, złota płytka i miedziana płytka. Wydaje mi się, że ja chyba tego nie produkuję. Znaczy, kiedyś może i produkowałem, tylko że pewnie linię montażową zdjąłem. Ale to chyba nie będzie problem, jeżeli postawię po prostu tutaj na nowo. Proszę mi tą skrzyneczkę postawić tutaj tą. Insertery ogarnąć tak, żeby to działało. Ograniczyć to wszystko tutaj ładnie, żeby to też nie produkowało mi w jakichś tysiącach. Mniej jak 50 sztuk.
Ok. I proszę mi produkować to. Czyli tutaj muszę dostarczyć miedzi i muszę dostarczyć złota. Bardzo proszę, to powinno mi tutaj już ładnie ruszyć z produkcją. Troszeczkę światełko nadziei tutaj postawić, żeby mi tutaj ładnie świeciło. No i dobra, produkuję tutaj te moduły. No i z tego co widzę, to miałem troszeczkę racji, w sensie, że pewnie gdzieś produkowałem, ale ściągnąłem to poprzez optymalizację. Musiałem to ściągnąć i zapomniałem postawić na nowo. No ale dobra, to już sobie tutaj produkują mi się te ładne moduły szybkości. Bardzo dobrze. Czyli tutaj od razu można by postawić produkcję modułów szybkości i efektywności. Oczywiście postawiłem to na odwrót. Tutaj zielony, tutaj niebieski moduł. Ok, czego wy potrzebujecie? De facto tych samych rzeczy, ale tak nie de facto to jednak innych. Moduły będę mógł bezpośrednio zrzucać tutaj stąd. Proszę mi tutaj dostarczyć światła. Ok, i to jest tak. Płytka modułu to jest to. Złącze, czyli to jest ta złota część i lut. Pytanie też, jak ja dużo tego lutu tutaj produkuję. Czy to mi będzie wystarczające, ta moja produkcja lutu? A lut powinienem produkować tutaj. No, wydaje mi się, że całkiem wystarczające. Też widzę, że tutaj tą fabrykę mogę podmienić na lepszy rodzaj, żeby to mi szybciej tutaj produkowało. Jak tam tutaj ten smar się ładnie tutaj generuje, wszystko ładnie. Tutaj ta woda litowa. Nie jestem pewny, czy ta woda litowa się kończy, czy to jest tak jak ropa. W sensie, że dojdzie do jakiegoś tam poziomu i tyle. Czy ona wyssie, wszystko będzie zero i koniec. Nie jestem tego pewny. Mam nadzieję, że to jest w miarę, że odnawialne źródło. Płytka modułów efektywności. No tak, bo jeszcze nie zamówiłem tutaj tych. Płytka modułu efektywności i tutaj płytka modułów szybkości. Dobra, ty już sobie tutaj produkujesz pięknie, ładnie i teraz najwyższy czas i pora ogarnąć poziom trzeci. Czyli poziom trzeci, czyli ten poziom, który będzie mi najbardziej potrzebny tutaj w tej chwili do zbroi. Poziom trzeci. Moduł efektywności pierwszy, moduł szybkości trzeci, nie pierwszy, tylko trzeci. To jest tak. Płytka logiczna modułu, czyli to jest może nie tak tutaj, to, tutaj to i tu był lut i tranzystory tylko.
Lód i tranzystory. Oczywiście pewnie te tranzystory zaraz mi tutaj cała fabryka tutaj, jak w ogóle ta moja produkcja, ojejku, ojejku, ojejku. Tranzystory, czy te tranzystory tutaj produkuję w jakiś sensowny sposób? Jakie jest tutaj zapotrzebowanie? No, teoretycznie z tego co widzę, jak tam plastik się trzyma? Proszę mi pokazać. O, widzę, że plastik trzyma formę. Chociaż z tego co widzę, to już przestał. <clears throat> Zapotrzebowanie na plastik jeszcze bym chciał zobaczyć. No, zapotrzebowanie tu wzrosło, a tu produkcja zmalała. Świetnie. Świetnie. Czyli znowu czegoś mi zaczyna brakować. No, zobaczymy jak to wyjdzie. Jak tam prąd? Prąd się w miarę że trzyma. Przez ostatnią tutaj godzinę, na godzinie tutaj nic nie widać, tutaj na 10 minutach też za bardzo, na minucie tym bardziej. No ale w każdym razie najbardziej mi tutaj roboporty i tutaj działka laserowe zużywałem, ale widzę, że tutaj automaty montażowe wyszły na prowadzenie. <coughs> Przepraszam za mój kaszel, ale trochę gardło mi tutaj nie wyrabia ostatnio. I tak jak patrzę, tak jak widzę, tutaj de facto się nic nie zmieniło, bo tutaj te roboporty i tak mi najwięcej energii zużywają. No ale to jest właśnie wady i zalety posiadania systemu logistycznego. No wadą oczywiście jest to, że no są roboty, no mam dostęp do każdego materiału w sieci logistycznej i to nie jest problem go tworzyć. Ale dobra, moi drodzy, nie no, widzę, że tutaj tranzystory upadły. No ale moduły zaczynam produkować. I wydaje mi się, że te moduły na razie tutaj na poziomie trzecim się zatrzymam. Pozwolę sobie tutaj to ograniczyć do sztuk 5. Moduł trzeci mniej jak 5 sztuk. Ok, kopiuj, wklej, tylko że tutaj sobie ustawię niebieskie moduły i tylko wystarczyłoby mi tylko tutaj obrócić. Będzie 5 sztuk, to będzie gitara. A tu są już 3 sztuki, tu są też 3 sztuki. To mi jest więcej jeszcze potrzebne tutaj do tej zbroi. Artefakty obcych. Warto by było już po te artefakty sobie polecieć, ale ten wywóz tu będę musiał zmniejszyć. Na razie nie chcę go wyłączać na razie, bo to jest tylko jednorazowe, tymczasowe rozwiązanie. Proszę mi to tutaj zabrać. Moduły. Powinny mi się już wyprodukować te moduły. Ile ich potrzebuję? 5. 5 sztuk modułów.
Dobra, mam tutaj 5 sztuk. I tak de facto to już mi tutaj nie jest potrzebne, zbieranie tego. I mam tutaj, moi drodzy, mam tutaj zbroję. A to oznacza, że skoro mam lepszą zbroję, to tak samo więcej jestem w stanie na przykład takich egzoszkieletów sadzić. Swoją drogą tych egzoszkieletów powinienem mieć chyba 2. Nie pamiętam, czy ja produkowałem te egzoszkielety. Czy ja je stworzyłem w większej ilości. Egzoszkielet MK2, egzoszkielet MK3. Ciekawe, interesujące. Dispenser equipment. Nie wiem, co to. Czy ja mam jakieś tutaj egzoszkielety? Słuchajcie, mam zbroję. Ale fajnie, mam zbroję. Proszę mi to od razu tutaj podmienić. Przesunąć tutaj wszystko, co wartościowe z tej zbroi. Te tutaj, czy ja wiem, że to jest... Nie, to może zostać. To jest tak. Jedno, drugie. Roboporty wsadzimy gdzieś tutaj. Tarcze wsadzimy gdzieś tutaj. Przydałby mi się reaktor fuzyjny. Z tego co widzę, roboportów tutaj nie mam, to mogę sobie wyciągnąć, wyrzucić to. Robonogi mi się przydadzą, tym bardziej, że one nie są jakoś bardzo drogie w produkcji. Raz, dwa, trzy. Będę mieć 4 roboporty. Pytanie za 100 punktów. Pytanie za 100 punktów. Czy ja jestem w stanie... Nie, roboport MK1, tutaj jest jeden jedyny roboport MK1. Trzeba na pewno. Tak, roboporty są tylko ten jeden rodzaj. Noktowizory są inne. Wow. Pytanie, co te noktowizory zmieniają w wyższej technologii. Słuchajcie, od razu tak samo sobie tutaj drugie robonogi wstawię. Drugi roboport. Może na razie tutaj, w sumie roboporty mogę tak samo tutaj ustawiać. Chociaż to jeszcze jest kwestia do zastanowienia. Prawdopodobnie będę chciał mieć dwie takie tarcze. Dwie takie zbroje. Jedna zbroja będzie tylko w roboportach, robonogach i przenośnych reaktorach termojądrowych, a drugie zamiast roboportów będą same tarcze. Chodzi o to, że będzie jedna tarcza taka typowo do biegania tutaj po okolicy i do budowania, a druga tarcza będzie tak de facto tylko i wyłącznie do bitki, do bicia się z naszymi przyjaciółmi. A co do tarczy? Właśnie, co do tarczy. Tutaj widzę, że badanie już pomalutku dochodzi do końca. To jest bardzo dobra rzecz. Ale dobra, słuchajcie, mam już gotową tą zbroję, także mogę tutaj postawić od razu produkcję. Może niekoniecznie mogę, bo za bardzo nie mam jak. Ale za chwilkę się to zmieni. Proszę mi tutaj dostarczyć 1000 sztuk tego. To oczywiście czwarty roboport. Przez co już tutaj mam zasięg całkiem, że spory.
Oczywiście tutaj za bardzo nie zobaczę, bo tutaj jestem w zasięgu jeszcze roboportów. No ale zasięg tutaj już powinienem mieć całkiem ładny. Czy jest tu napisane może jakiś mam zasięg? 4 na 8, 60 na 60. 4 na 8, 60 na 60, a to jest 30 na 30. Także wydaje mi się, że 60 na 60 to jest drugie tyle, co tutaj mogę mieć, czyli 4 razy większy obszar. Jeżeli chodzi tutaj, jeżeli się bawimy o kwadratowe rzeczy. Teraz tak, proszę mi to tutaj przestać. Patrzcie, 1000 kamienia i to jest 50 tutaj tego materiału skalnego, a ten materiał skalny normalnie wystarcza na chwilkę, na nic więcej. Ale słuchajcie, tutaj myślę, że sobie już dokończę tutaj to budowanie tych modułów. Pyk, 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 pyk. W sumie, a może i niekoniecznie, bo chciałem to w blueprint wsadzić, ale to i tak będzie też dużo klikania przy tym. Tu będzie ten poziom, tu będzie ten poziom, tu będzie ten, tu będzie ten. Pyk, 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 pyk. Tu sobie pozwolę tutaj skopiować i wkleić, będzie szybciej. Tutaj postawić sobie prądu, tutaj postawić sobie światełko nadziei. I to jest tak, wy tutaj wymagacie płytka logiczna, złącze modułu. I jeszcze raz. Płytka, dobra, złącze modułu, lód i zintegrowana elektronika. Złącze modułu, lód, zintegrowana elektronika i ponadto jeszcze tutaj te sprawy, jak coś takiego i coś takiego. Wy już tutaj powinniście wszystko ładnie dostarczyć, oprócz zintegrowanej elektroniki, której pewnie już nie mam, bo ją zużyłem gdzieś tutaj wcześniej. Chociaż nawet, że mam jeszcze tutaj całkiem spory zapas, tego co widzę. No i tutaj ostatecznie potrzebować będę poziomu poprzedniego, jak i przede wszystkim tego lutu. Lut, czyli on jest tutaj. Potrzebować jeszcze będę tego na pewno. Rubinu tutaj w końcu i nareszcie rubin wykorzystam do czegoś. Rubin i tutaj oczywiście naszych zielonych przyjaciół z poziomu poprzedniego, czyli to i to. No i względnie, powiedzmy, że względnie tutaj mam już Tutaj mam już ogarnięte produkcję modułów. Gdzieś tutaj obok ja sobie tutaj wyczyszczę trochę ten teren. Jak widzicie, to nie jest takie hop siup czyszczenie tego terenu, tym bardziej, że kamienie mam raczej ograniczoną ilość. No i zostało mi tak de facto tylko tutaj posklejanie tego w moduły, surowe moduły szybkości. Bo wystarczy mi tylko postawić fabrykę, dodać do tego lutu i będzie gitara. Ale wydaje mi się, że ja tutaj poczekam już na poziom 8, bo nie ma sensu się rozdrabniać jakoś szczególniej. Także to by było na tyle w tym odcinku.
Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na następny materiał. Na razie i cześć.